Witam. Yy, dzisiaj to jest krótki odcinek informacyjny. Pod tytułem informacja update'owa. Yy, mamy wersję jeden kropka jeden. O. Jest aktualizacja. To jest aktualizacja ogólnie niby yy, niby jest aktualizacja yy, wersji jeden kropka zero kropka zero. I co się zmieniło? Kwadrat do kwadratu, przywitaj ty się tam.
Cześć, jestem.
Tak. Jestem kwadrat do kwadratu. Dobra. Ja powiem ogólnie krótko, że y, jak się bije drzewa, wypadają jabłka. Hmm, zobaczymy, może nam wypadnie jakieś jabłuszko. No, bijemy, bijemy. Dobra, może tak. Nożycami może. No jabłuszko nic to wypaść, ono będzie bardzo, bardzo rzadko wypadać. Mm, okej, nie wypada, widzę jabłuszko żadne. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie i trochę pobiję i za chwilę znowu będę bił, więc krótkie cięcie. No dobra, już jestem.
Dobra.
No trochę pobiłem, no i, i nie wypadło mi jabłko. Teraz tu trochę pokopiemy. O, proszę, mamy jabłuszko. Tak, no jabłuszko można jeść. Tak, tylko że... No dobra, zrobię tak. Mm, opcje normalne. No i trochę pobiegamy. To nam zejdzie trochę tu jedzenie. Już nam trochę schodzi. Sorry, ale zatręta siostra jest natrętną siostrą, więc mam nadzieję, że wybaczycie. No dobra, już jeden kawałek mięsa mi zeszło, więc zobaczę. Nie, najpierw zjem jabłuszko. Jak widzicie, jabłuszko zjedzone jest. No i co? No i to jest koniec. Teraz krótkie cięcie. Poszukam owieczki, więc krótkie cięcie.
Okej.
Dobra, mamy tu owieczkę. I coś z nią jest, coś z nią się zmieniło. Jak taką owieczkę weźmiemy, futerko jej zabierzemy, wełnę, to jej to futro po chwili odrośnie. Ja to je tutaj zamuruję trochę.
O. Gdzie? Owca nie. Owca siad. Siad. Zostań. Zostań, dam ci psie chrupki. <laughs>
Rozumiecie go?
No nie będą mnie rozumieć, bo ja sam siebie nie rozumiem. Dobra.
On to nienormalny.
Zostań tutaj, owieczko. Okej, już jestem. E, jak widać tutaj odrosło jej futerko już. Obciąłem też jeszcze raz. Miałam ogromne problemy, żeby jej, y, ją tutaj zamknąć. Oczywiście już jak widać jest dzień. Rośnij futerko. Ro-, oj. Rośnij futerko, rośnij futerko, futerko rośnij sobie. Dobra, ja tutaj tą owieczkę zostawię. Taka owca rzekomo je taką trawkę, no tylko że, o, można ją zebrać nożycami. A widzicie? To też jest nowość. To fajnie. Rzekomo będzie jeść. No jest. Tu. Cinaj. Traweczka dla ciebie. To. No, no zjedz. No zjedz. No zjedz. No zjedz. No jedz. No jedz. Mhm. Coś nie jesz. No jedz. No, jedz. Jedz, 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 jedz. No zjedz. Jedz. No coś nie je. Dobra, to poczekamy, aż jej futro urośnie. To pewnie to trochę takie nudne.
Ale fajnie mały ten kurczaczek wygląda.
No właśnie, ci, no właśnie też mówiłem kwadrat do kwadratu. Ci przecież. To już Agata nie pamiętasz?
On jest super, jaki mały.
Mam taki słodziuśki. Dobra, drugą nowością, to już ją widzieliście. Tutaj zostaje owca za karę.
I po jajkach.
Drugą nowością jest, że właśnie można zbierać trawkę, to już widzieliście. Liście to bo można już tam od dawna zbierać. Yy, no tak. Ja zobaczę i powiem o najważniejszej rzeczy. Zaraz. O, jak widać, już jest. Ma już futerko. I tak można cały czas robić. Ok, drugą nowością jest, że Minecraft jest ogólnie angielską grą, bo jest angielską grą. I Notch dodał w tej wersji, że można sobie zmienić język. Ale niestety to nie działa w stu procentach. Na przykład jak widać, trawa, nożyce, diamentowa siekiera. Jak to się robi?
Tutaj mamy takie białe, takie białe miejsce. Co można kliknąć i szukamy swojego języka. Ma, mamy już polski. Gdzie on jest? Tutaj jest. Jeżeli,
To nie jest białe pole, tylko to jest...
jeżeli ktoś tego nie ma, to bierzemy Escape, wchodzimy tutaj w menu, opcje, sterowanie, tutaj język, nie wiem jak tam będzie po angielsku. No i też tak możemy zmienić. To jest mm, drugie od dołu. No zmienię na jakiś tam angielski. No. Jejku. No, no to będzie Lanuga. Jakieś tam. Okej. Kwadrat do kwadratu. Chciałabyś coś dodać?
Nie.
Coś się zmieniło? Ja zobaczę, ile już nagrywam. A cztery czterdzieści dwie minuty. To jest bardzo fajne. Można bardzo fajnie sobie robić taką fabrykę właśnie. Ups, spadł. A mi się właśnie przyda teraz ta wełna. Oj, widzicie? Widzicie je. Zobaczcie, ona je trawkę. Jadła. Taka słodziutka. Widzieliście? Jadła trawkę. Jakie to było słodkie, no. <laughs> Dobra. Wzruszyłem się. Ja, no dobra, żartuję. Ale słodkie to było, musicie to przyznać.
No.
No, ty to nie widziałaś, bo to wiesz. No.
Obejrzę.
Obejrzysz, obejrzysz. Informator. E, twoją informację. Tu masz informator. No. Jejciu, to takie słodziutkie było. pięć minut pięćdziesiąt sześć sekund. No to zaraz będziemy kończyć. No, jadaj trawkę, no zjedz, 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 tak, zjedz, zjedz. Tak, może zjeść, proszę, zjedz. O, widzicie? Jak je? Jak je, to jej futerko tak to odrasta. To jest bardzo fajne w tym update'cie. No to się wam przyda na pewno. Dobra, teraz... A, wypuszczę cię na wolność. Nie będę cię zabijał. Okej. Bo chcesz tutaj zostać. Chcesz do wyjścia, tak? Tak, no to idź. Proszę. Tu, droga wolna. Sarki, idź, idź, tak, idź, idź.
Masz tu przy, w miarę, zamiast przepraszam, o, traweczka. Tak, tak, traweczka. Widzicie, widzicie, ręką nie można zebrać, można tylko nożycami. Masz tu jeszcze troszeczkę trawki. O, proszę. Zjedz sobie. Zjedz, tak, zjedz. Będzie cieplutko jak zjesz. Będziesz mieć. Dobra, to niech tu zostanie. No dobra, link do kanału jej będzie w opisie. Na razie to wszystko, jeżeli coś będzie, to się dowiem. Jeżeli chodzi o alchemikę. Jeżeli się robi mikstury, to tak długo idzie jej. Jeżeli tam na przykład woda i coś tam, proszę na przykład z creepera, to długo trwało ta przemiana. A teraz to trwa bardzo szybko. Rzekomo jest to skrócone. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. Ja czytałam tak i tak jest. No więc okej. Jestem Sportakus dziesięć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i teraz ty. Kwadrat do kwadratu.
Cześć, na razie.
O, widzicie? Jadła trawkę i jej futerko rósł. Ja ci się, o, zabiorę. Tak. Dobra, kwadrat do kwadratu. Coś tam się nie odzywa, więc po zadaniu. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie Dolinę Pani Stef. Pierwszy odcinek jest taki pierwszy, więc nie za najlepiej wyszedł, ale jest ogólnie bardzo fajny. Więc jeszcze raz komentuj, subskrybuj, oceniaj. Więc pa pa.